Siemanko, siemanko, dzisiaj gramy o 10k z kolesiem o niku Mati 199612. Okej, zapraszamy znajomego do gry. Czy będziemy mieli 10k w kieszeni? To się okaże. 10k. Niestety, sorki, że ostatnio nie nakręciłem filmiku, ale dostawaliśmy, raczej otworzyłem paczki za cały mój skład, sprzedałem cały skład i za 80 tysięcy otworzyłem paczki, a teraz mam bardzo dobrą drużynę szybciorów. A więc jedziemy z tym. 10k aktualnie nie mam, ale jeżeli przegramy, dam mu zawodnika o wartości 10 tysięcy. Napisał mi, że się zgadza na taki układ. Okej, skład naszego przeciwnika. Bramkarza ma dobrego i napastnika Aninkow i napastnika znany wszystkim Samuel Eto'o. Powinniśmy z nim wygrać. Się okaże, jak gra. Trzeba to wygrać. Dalej mi tu ziomuś wczytuj tą grę. A podgłosimy sobie telewizorek, co nam. Lubię jakiś komentarz. Jedziemy.
Właśnie rozpoczęła się pierwsza połowa.
Gramy. Damy defensywny. Aż mamy lagi.
Po przejęciu jest szansa na szybki atak. No niestety rywale przerwali ten kontratak.
Kurde. A dobrze, Ben Alfa.
Straty w ostatniej chwili.
Nie dać, nie dać, pany.
Oddał piłkę.
O kurde.
Podanie w pole karne. I
1-0 dla naszego przeciwnika.
proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie. Jest nie do powstrzymania w grze głową. Znakomicie wyskoczył do tego podania i nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Jeszcze nadrobimy. Szkoda, że takie lagi, bo trudno się gra.
Mamy czwartą minutę i pierwszy gol.
No co to są za lagi? Zaraz powiem naszemu przeciwnikowi, że wychodzimy. No co to jest, kurna? Każdy ruch Ronaldinho to jest lag, no bez przesady.
O, ładnie to zrobił. Już blisko pola karnego.
Elia. Ronaldinho. Ronaldinho imponuje techniką. Elia.
Za szybko stracili.
Już odbiór piłki, strata. Musimy się bardziej przyłożyć. Aż coś te lagi, no nie mogę.
Dawid.
No i po raz kolejny lag. No co to jest? Ja pierdzielę.
I będziemy mieli rzut z autu.
Ależ walka o piłkę. Nie jest sam.
Samedow, Samedow. A, dobrze. Dede odebrał piłkę.
Rzut rożny.
Rzut rożny. Samedow. Honda będzie wykonywał. Może być niebezpiecznie. Trzeba być uważnym. Na kogo on... Nie wiem. Co się dzieje? No to za lagi. Co nas przeciwnik robi, to ja jestem ciekaw, ale okej. I szybciutko mi tu przeciwniku, kurde. O, okej. Gramy.
Bramkarz!
I nie ma bramki.
Jak on mógł tak chybić? Po tak dobrze wykonanym rzucie powinniśmy oglądać lepsze strzały.
Można powiedzieć, że mieliśmy szczęście, lecz nie było to jakoś bardzo groźne zagranie. Zagramy do Lameli. Lamela. Lamela stracił. Na szczęście Santana był na miejscu. Lamela. Lamela. Oddał piłkę. Ben Alfa.
Przy piłce wspaniały drybler, fantastycznie radzi sobie w sytuacji 1 na 1.
Ależ ładna klepka.
Piękne podanie.
Elia. Elia! Elia!
Będzie strzelał.
I mamy remis! Dobrze, tak się gra Elia. Ludzie, polecam wam Elię. Może i ma 69 strzelanie, ale to jest kłamstwo. Tak samo Wilshere ma bardzo słabe strzelanie.
Ale widać, że długo przeciwnika
Strzelaliście kiedyś Wilsherem z daleka? Bo ja strzelałem i ma genialne strzały. Tak samo Elia. Jest 1-1. Tak trzeba trzymać, tak trzeba grać. DD, ściągnij mu. DD!
Ta wymiana.
Co to był za błąd? Kurde, DD!
Obrona jest pusta bramka.
Broni! Ależ sfrajerował się Honda.
Zupełnie mu nie wyszedł.
Co za frajer.
Czegoś takiego trudno się jest bardzo śliska piłka też.
No naprawdę chciałbym wygrać ten mecz dla was. Moglibyśmy uzbierać na happy hour, na jakąś paczuchę.
No teraz świetna współpraca z Huntem. Blisko pole karne, może strzelać.
Tylko to trzeba wygrać, kurde. A jak mi tu przeciwnik tak z taką swobodą wchodzi Hondą.
Czy
Jest, ale szczęście!
prosto w zawodnika.
Ależ mieliśmy teraz szczęście!
Poza linią końcową i rzut rożny.
Przeciwnik ciśnie na lagach. Jakieś taktyka. Chce mi zblokować bramkarza. Ha, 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 bo mu wyjdzie. I kolejny rzut rożny.
Honda będzie wykonywał. Po raz kolejny Honda!
Mocne uderzenie głową.
Ben Alfa! Ben Alfa! Kontratak! Ben Alfa i M'Vila! Ben Alfa i M'Vila!
Niesamowity atak obrońców.
Ben Alfa i M'Vila!
Będzie miał szansę.
Elia! Aj, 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 ale nam Aninkow zabrał piłkę.
Bramkarza. Przybił ten strzał.
Była taka szansa. Ajajaj, tam jest to, trzeba uważać! Broni Adler. Dobrze. Ależ klepka. Ben Alfa. Ben Alfa, ależ ładny zwód.
No, z tego miejsca można strzelać.
I zbyt efektownie.
Dary.
A przy okazji poprosiłbym Was o zalajkowanie mojego page'a na Facebooku. Jeżeli będzie 25 lajków, robię konkurs o Robinho.
Miccoli. Benalfa.
Elia.
Szansa na kontratak. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Elia. Elia nie był na spalonym.
No, mimo że próbują przeniesie piłkę.
Zmylił. Niepotrzebnie łapał tą piłkę. Mógł być rzut rożny, byłoby niebezpiecznie.
Piłka opuściła boisko i rozpocznie bramkarz. Aniko.
Już pressing się opłacił. Miccoli.
Ryzykownie.
Miccoli chyba faulowany. Tak, nie pomyliłem się.
Sędziego. Jak zareaguje arbiter?
Standardowo. Ronaldinho. Każdy dobrze wie, jak on umie wykonywać.
No proszę, sędzia w ogóle nie reaguje.
Jest żółta kartka. Zasłużenie. Cofać mi się z tym murem. 31 metrów od bramki. Zaryzykować siłowym strzałem? Aj, zaryzykujemy siłowo. Ronaldinho! Aj, minimalnie.
Tym niecelnym strzałem.
Obok bramki.
Aniko.
Mamy remis do 28 minuty. Dobrze by było nie przegrać tego meczu.
No, udało mu się uwolnić spod opieki.
David Luiz, dobrze. Dobrze, i Santana mu jeszcze pomógł.
Blisko pole karne. Groźnie się zapowiadała, ale wyrwał do bramnika. Ronaldinho
Ben Alfa.
Coli. No, bez wątpienia, wiele obiecuję sobie po jego dzisiejszym występie.
Aj, Lukas, dalej.
Zobaczymy, co nam pokaże. Można od niego oczekiwać wielu wspaniałych akcji pozwalających kolegom wychodzić.
Panowie. Ajajaj, Eto, Eto!
No, będzie gol!
Jest, dobrze. Adler bardzo dobrze. Ben Alfa. Ben Alfa.
Ładne rozciągnięcie skrzydła wyratować drużyny.
Ależ to zrobił Ben Alfa. Ben Alfa. Ładnie minął, ładnie. I mamy rzut rożny.
Dobry blok i obronił nieświeżenie.
Będzie niebezpiecznie.
Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny.
Będzie niebezpiecznie. Weźmiemy. Ja tu mam swoją taktykę. To może wypalić. Gol! David Luiz! Ależ to była brameczka! To była brameczka z przewrotki obrońcą! To jest coś!
Kapitalnie wykonane, przeciwnicy byli bez szans.
To jest gol!
Piłka zniknęła pole
Utrzymać ten wynik do połowy. Dobrze, Luiz.
Przechwyt nie dał.
I jeszcze, Elia, dawaj, ciśnij, stary, ciśnij! Dawaj, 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 dawaj!
Ależ
Dobre, stary!
groźnie, pole karne.
Mikkoli! Dawaj, walczył tam do główki.
To zostało zablokowane. Dobra interwencja
Dobrze, dobrze. Wracaj, Lukas. Brawo. Dobrze, tak trzeba wracać. I spokojnie. Santana. Adler.
David Luiz.
David Luiz. Troszkę teraz zaryzykowałem, ale na szczęście nic się nie stało.
Guardado.
Nam się nie śpieszy. Jeszcze można do tyłu zagrać.
Cała seria podań, ciśnienie patrzeć.
Nic się nie stanie.
Felipe Santana. A teraz Ronaldinho.
Ronaldinho. Zbyt dobra kontrola piłki.
Ben Arfa.
I do Ben Alfy elegancko. Aj, stracił. Wszyscy się cofamy, panowie. Wszyscy. Nie dać.
Mają szansę na kontratak. Strzela!
Nie będzie bramki. Jest, ależ mieliśmy szczęście. Nie ma bramki.
Musiał uderzyć bardziej precyzyjnie, żeby ta kontra skończyła się golem.
Zaryzykuję krótką grą. Może być to ryzykowne. Doliczył sędzia 3 minuty.
Guardado.
Nie, niepotrzebnie chyba do pierwszej połowy aż tak dużo czasu, ale
Piccoli.
może miał powody. Mikkoli. Lamela. Honda. Lamela stracił, już odzyskał.
I koniec pierwszej połowy. Druga połowa w następnym odcinku. Narka.